Ja to zaczynam?
A zacznij. Po co tutaj jesteś, dlaczego tak wyglądasz i co będziesz mi robić?
E, e, kochani, e, witam was na kanale... Um... <laughs> A, to bo ja nie wiem, który to jest kanał, ten jeden czy ten drugi.
O, ty nie, wychodzę. Do widzenia. No tak, bo nagrywamy dzisiaj odcinki na dwa kanały, więc okej, wybaczam ci. Gorąco zrobiłem.
Ale no nic dziwnego, skoro siedzisz obok mnie.
Można powiedzieć, że to pierwszy raz, kiedy ja nie jestem umalowany przy Sawannie, o może tak.
E, tak i w ogóle nasz e, pierwszy raz od długiego czasu.
A w ogóle to... Okej.
<laughs> Jak to ma sens?
<laughs> To w ogóle cześć wszystkim. No dobra, ale słuchajcie, jakiś czas temu, w tamtym roku w sumie mnie malowały dwie osoby, a to rzadko się zdarza, że ktoś mnie maluje. Przyszedł czas na kolejną osobę i daj mi moje picie.
Ja mam winko, bo na trzeźwo się nie da.
<laughs> Słucham?
<laughs> Żartuję.
Daj mi mój kubek!
Podjęłam się tego wyzwania e, i zadania, ponieważ e, tak naprawdę...
Ej, kurwa, dużo zapłaciłem.
Tak, e, tak naprawdę... <laughs> mm, tak naprawdę to e, ja malowałam tylko w sumie jedną osobę e, taką z, z, z środowiska dragowego. Um, I nie wolno wymawiać.
Czyli?
Nie malowałam tak naprawdę wiele osób w swoim życiu, a tu jeszcze mi przyszło malować Adelona, więc dzisiaj będzie no nie lada, nie lada wyzwanie.
Oj, będzie moje wyzwanie. To myziaj. Od czego zaczynasz swój makijaż?
Tradycyjnie. E, Ja zaczynam swój makijaż tak naprawdę od bazy pod makijaż, więc... <laughs>
Ej, ja już yy, pielęgnację swoją nałożyłem, więc to nie musisz już tego robić.
A, nałożyłeś już.
No bo co ty chcesz mi nakładać?
E, wygładzającą bazę.
Potrzebuję?
<laughs> Tylko na czoło.
<laughs> O, mi oczy. Słucham?
Będę mówić jak prawdziwa influencerka, prawda?
<laughs> Nie.
E, czego używam. A to może być czy sponsorowana? A to najwyżej zasponsoruję.
Możesz pokazywać.
E, prawda, marka Yves Saint Laurent.
Zobacz, czy, nie, czy jest czysty.
Tak, właśnie sprawdzałem. <laughs> Uwaga, nakładamy. To jest naprawdę fajna um, taka e, <laughs> rozrywka, ale ta baza jest naprawdę fajna, taka wygładzająca, prawda?
Rozrywka.
Um, jak pupa niemowlaka później jest ta...
Widzicie, co odcinek się czegoś dowiaduję. Dzisiaj się dowiedziałem, że trzeba mi wygładzić czoło.
Go, nie podnoś go. <laughs> Ja muszę dać włosy do tyłu, żeby nie wchodziły.
A może chcesz gumkę jakąś? Albo takie klipsy.
E, przepraszam, na co mi gumka? Ja randkę mam jutro.
No to klipsy. A.
Nakładamy teraz korektor.
Boję się.
Zacznijmy od podkładu.
Ja miałem się nie odzywać, przepraszam. Ja twoje pole do popisu.
Cicho, ja sobie robię makijaż.
Cicho.
<laughs>
Okej, dobra.
Ja sobie robię makijaż sama, więc na pewno źle to nie wyjdzie. Tak mi się wydaje.
Na pewno nie.
Um.
Inaczej, wiesz, no bym cię nie zaprosił.
A, Jezu, jaki on jest kryjący ten podkład.
No bo <laughs> taki potrzebuję.
<laughs>
<laughs> A myślisz, że jak, dlaczego moja skóra tak wygląda na zdjęciach?
No widzicie, za tym pięknem kryją się takie tajniki, takie, taka szpachla po prostu.
Ja im zawsze mówię o tym podkładzie, bo to jest mój ulubiony.
To jest e, ten, e, no.
Makeup Studio.
Nie wypali.
Ja z, da z daleka widzę tylko kontury, więc nie widzę, co ty tam dokładnie robisz, więc zobaczę na sam koniec. Ja tam...
Tak, no.
Wiesz.
Czekaj, a mam taką tendencję do wydawania orga, organu, e, Boże, <laughs> Ja dlaczego to się wytnie?
Orgazm!
Nie mam taką tendencję do, e, do wydawania e, poleceń po prostu.
Początek. No słyszałem, cicho.
E, no, ale jakby robię to tak zupełnie nieświadomie.
Mhm.
Um, no i
No, już nie wiem, czy ci ufać.
takie zboczenie zawodowe po prostu.
No ile ty się już malujesz?
E, ile ja się już maluję?
No bo czy in, in, albo, albo inaczej, czy ty się malujesz tak samo długo, jak jesteś drag queen, czy inaczej te ścieżki były?
O, całe życie. E, wiesz co, nie, ja, mm, ja się zacząłem malować, znaczy ja w ogóle inaczej, bo ja na co dzień też nakładam jakiś tam podkład i tak dalej, więc ale taki make-up dragowy, makijaż dragowy to ja robię, to ja robię od y, dwa tysiące piętnastego.
Mhm. Korekcyjny. Widzicie, co peruka robi z ludźmi?
Właśnie, e, słuchajcie, ostatnio em, ten, znalazłam swoje stare konto na mailu, na Gmailu.
To ty sześć lat jesteś drag queen?
sześć lat, no. I ja znalazłem swoje konto e, na Gmailu, zalogowałem się, to naprawdę był cud, żeby odzyskać to hasło. I znalazłem swój pierwszy... E, <laughs> już przepraszam. Znalazłem swój pierwszy e, filmik, swój pierwszy występ tragiczny. E, i swoje pierwsze makijaże. Też takie były jakieś dziwne, takie... Mm, jakieś takie over the top, takie dziwne po prostu.
No ale to przynajmniej widać, wiesz, progres i jak się zmienia to wszystko.
Progres.
To jest według mnie...
<laughs> Przepraszam, co się stało?
Ona dzisiaj, na dzisiaj wszystko psuje.
Przepraszam, co się to stało?
Rozjebałem mój ulubiony korektor.
Oh my god, widzicie, biorę w ręce i już...
I psuje.
Um...
Hmm.
O! Ale nie, bo to jest taki fajny dźwięk, wiesz, taki A S M R.
Wiem, tak, ale nie, lepszy jest, lepszy jest z błyszczyków.
Tak?
No bo wtedy jest ta żelowa taka konsystencja.
A no tak. <laughs> Wiesz, e, przypominam ci, że robię teraz tym korektorem koło oka, więc <laughs> pamiętaj, że zawsze może to wylądować wokół.
Słuchajcie, i tak mam zaczer... I tak mam zaczerwione oczy, bo nie spali, znaczy siedzieliśmy do samego rana prawie.
Do piątej chyba, nie? Czy coś.
No. Mm.
A no teraz to musimy tutaj um, wklepać, wyklepać dokładnie.
Wklepać. Czyli robisz w sumie tak samo jak y, każdy praktycznie robi. Chociaż ja kiedyś zaczynałem od robienia makijażu samego oka, dopiero później całą twarz.
Tak.
Ale zmieniłem to.
Znaczy ja w ogóle... Ja dosyć niestandardowo nakładam bazę pod makijaż, dlatego że ja najpierw robię, e, daję puder transparentny na twarz. Później dopiero nakładam na to bazę pod makijaż i wierzcie mi, efekt jest taki.
Ale co, co robi puder, który jest najpierw na twarzy?
Wygładza i do tego jeszcze daję bazę silikonową i jest po prostu tak gładki efekt, a nauczyłam się tego trendu z TikToka. Tak.
E... Co ci brze...
Mój zegarek. <laughs> Mój zegarek.
Że, że ci cycki brzęczą? Wpada na jakiś nowy level.
Nie, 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 to mój zegarek tak brzęczy.
Że ja już naprawdę... Ja wiem, że kończę niedługo trzydziestkę.
Czekaj, co ci się stało pod okiem?
Co się stało? Wypłynęło. To jeszcze nie ten wiek. Jeszcze aż tak mnie nie postarzaj. O kurwa. Później coś ci się stało.
Przepraszam.
Teraz będziemy się smarować tłustą farbą, bo mój contouring jest ostry.
Teraz będzie... Um...
Zresztą wiecie.
<laughs>
Człowiek się...
Kolor taki jak kupa.
Słucham, to jest piękny, ciepły brąz. I to jest w ogóle krążek z Kryolanu, który już używam.
No mówię. <laughs>
Pif, dobra, nie wtrącę, miałem się nie wtrącać. Co teraz?
Teraz jest um, puder time. E, no więc teraz e, to pudruję. I tyle.
Słuchajcie, Shiseido to ja ostatni raz widziałem, jak pracowałem w Sephorze, więc tutaj mamy po prostu burżuję.
Powrót do e, <laughs> wszechczasów.
<laughs> Aż się muszę przytrzymać.
Nie, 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 my to nakładamy kamień. E, znaczy, Boże, <laughs> kamień.
Słuchajcie, jak zamach. Uuu.
E, puder w kamieniu, żeby nie było.
Ale w sumie ja się nie dziwię, bo już y, robili różne te challenge.
Mhm.
Kamieniem też ktoś podkład nakładał, a nie wiem, czy <laughs> widziałem najśmieszniejsze, jak laska nakładała sobie podkład jądrem swojego faceta.
Tak. Nie, nie, ale ja nie zobaczę.
Później ci to pokażę, bo to jest... To tak śmiesznie wygląda, jak ona przed nim klęczy i tylko y, z tych majtek mówi, no wiadomo, bo to było w internecie, nie?
Do góry się popatrz. Mhm.
No i tylko to jajko tak wyciągnęło. Tak sobie robiła taka pum, pum, pum.
Znaczy no kochani, ja też takie różne rzeczy widuję, widuję na TikToku.
Widzę. A, no.
<laughs> Widuję. Widuję i widuję.
Poczekaj, bo to będzie już po TikToku.
Tak.
Dlatego słuchajcie, wpadajcie na mój drugi kanał, bo tam już wisi film od jakiegoś czasu właśnie, gdzie przeglądamy TikToki. No i telefon, znaczy TikTok Sawanny to jest... <laughs> Przynajmniej. No Jezus, to mi...
Ja nie wiem dlaczego. O ja przepraszam.
No miałem czerwone oko, to przed nią.
Nie wiem dlaczego na moim TikToku się wyświetlają takie rzeczy, ale zobaczcie sobie, bo sama, sama byłam zdziwiona, że coś takiego się dzieje.
No bo wchodzisz w takie rzeczy. Tak, tak, tak.
Tak, już tego... No, a ile ty chcesz? To jest drogie.
Nie, jeśli... <laughs> O, ty szmato!
Przepraszam. Ja nie dostaję P R boxu, <laughs> więc...
A, bo to jest...
Teraz moja ulubiona część, e, brwi.
O.
Nie on jest za miękki. E, czekaj, ja... Ej, użyjemy do tego mojej pomady do brwi.
O. Tej, co nie lubisz? Antyreklama!
E, muszę ją na kimś użyć.
O.
Nie, to jest pomada, słuchajcie, znaczy ona jest bardzo dobra. Um, uwaga.
No,
<laughs>
już bardziej mnie na...
Ale popatrzcie troszkę tam, bo ja muszę widzieć to.
Co się teraz będzie działo?
Teraz się będą działy oczy.
Działo się będą
Mm, teraz się będą działy oczy i...
w, tej, w takim wydaniu jak teraz.
Jezu, <laughs> przepraszam.
W takim wydaniu jak teraz to wolisz, jak się do ciebie mówi, już w formie żeńskiej, czy, czy jak to u ciebie jest?
A wiecie co, ja tak naprawdę... Mm,
Bo to różnie jest, dlatego warto się też zapytać, jak spotykamy na przykład drag queen.
mi to jest y, tak naprawdę wszystko jedno. W sensie, jak ktoś się do mnie zwraca Savannah, czy ja jestem w dragu, czy jestem poza dragiem, e, czy jestem, e, wiecie, co robię coś, nie wiem, związanego z, z, z moją osobowością, Savannah Crystal, to i ktoś się do mnie zwraca na przykład Moim e, męskim imieniem, to nie mam z tym problemu i tak samo na odwrót. Dużo osób, jak ja jestem poza dragiem, zwraca się do mnie Savannah. E, w kręgu znajomych, przyjaciół i tak dalej, wszyscy do mnie mówią Savannah i ja jestem completely fine with that, więc e, jakby nie mam żadnego problemu z tym.
Okej.
Wszystko mi jedno.
Spoko.
E, ale nie lubię, jak ktoś do mnie mówi ej ty.
No, <laughs> to nikt nie lubi.
A tak to wszystko jest, wiecie, wszystko jest okej.
Mm.
Kiedyś jeszcze jeden pan, e, właśnie ja wychodzę w dragu na, na ulicę, tam kręciliśmy jakiś klip e, i przychodzi jakiś pan i mówi tak, o kurwa. No to też nie lubię, jak ktoś tak się do mnie zwraca, bo generalnie już dawno zrezygnowałem z tego imienia. Zaczynamy z oczami. E, zrobię ci na razie e, twoje prawe, a później poza kadrem zrobimy drugie oko.
Ależ proszę, rób jak ci wygodnie.
Postaram się odwzorować te drugie tak, żeby chociaż trochę było podobne. No, też nie może.
Los. Co tu będzie się działo? Pamiętaj, że mam przygotowane rude włosy.
A rude, mm, rude to wredne.
Znaczy takie... No, to jest w sumie taki... Ciężko sprecyzować ten kolor, bo w każdym świetle wygląda inaczej. Robiłem nawet z tej peruki Rose, więc...
Dobrze.
Anastasia...
Zaczynamy od palety Anastasia um, Beverly Hills, Alyssa Edwards.
Proszę powycinać to.
Um, widzicie? No, chciałem być jak ta influencerka, prawda?
No to musisz swój tutorial zrobić.
A, o, ten.
To wyjmij trzy kubki z pędzlami i nic się nie podoba.
<laughs> Dobra.
Oglądaliśmy sobie dzisiaj przebitki ze starego filmu. W sumie pierwszego naszego wspólnego. Nie podpuszczam cię, ale nie zaśpiewasz.
For my own, and you will never know. Jedziemy po karpa.
Do Wisły.
E, bo naprawdę było, e, było śmiesznie po prostu. Jeszcze wtedy ja byłam e, samochodem w Warszawie i jeszcze sobie zrobiliśmy taką rundkę po mieście.
W nocy.
W nocy, gdzie na placu bankowym chyba to było, e, były jakieś prace, pamiętam, konstrukcyjne.
To było przy Palmie.
Mm, albo tam.
Jechaliśmy na drugą stronę Wisły.
I tam po prostu były jakieś prace e, wykonywane, e, gdzie my stoimy na światło i oni tak się patrzą, kto w środku siedzi, jakieś dwie, dwie laski, które po prostu, jedna z takimi balonami, druga po prostu e, z czołem na dotąd, dosłownie, więc e, wszyscy byli tacy, nie wiem, zdezoriento- zdez- zdezorientowani.
Robotnicy byli po prostu. Ja wtedy... <laughs> Dosłownie balonami. What the fuck? No.
I nagle Adelon tam robi po szybie tak, miau, miau, miau.
Mm. Miau, miau, miau. Proszę Państwa, tutaj właśnie na placu bankowym montują scenę na Sylwestra i znowu nas nie zaprosili. Co ty robisz?
Mamy karpa.
W bagażniku. Były tam też takie śmieszne momenty. Na przykład cyckami przebiłaś.
Godlewski. Mm.
O, no nic nie nagrywaliśmy od y, dwóch?
No to było po dwóch lat. To było dwa lata temu?
Dwa lata temu, no.
Oczywiście link do całego filmu też wam zostawię, jak będziecie mieli ochotę sobie pooglądać, posłuchać, bo tam akurat we dwójkę się malujemy sami i, i, i sobie też gadamy.
Tak.
Więc to, czego szukasz? To, to jest właśnie burdel po, na stanowisku.
Tu jest. Tak.
<laughs> Nie można nic znaleźć.
To jest właśnie burdel na stanowisku, e, ponieważ dostałam jej nieposprzątana.
Słucham? To był czysty stół, <laughs> przypominam. Chyba ta ujebała sobie spodniem, na mnie napluła, tu jej spadło. <laughs>
W takim razie bierzemy sobie paletę, która nie będzie pokazana, jak ona <laughs> wygląda.
No jestem bardzo ciekawy. Szybko nagram wam telefonem przebitkę.
E, ponieważ e, pękło mi lustro w tej paletce, bo, bo, bo nie wiem, co się stało.
Ale ja jestem zdania, że właśnie jak kosmetyki wyglądają w ten sposób, oczywiście nie jak specjalnie, to są po prostu używane i że są dobre.
Są używane. No bo są używane.
No, no, no i spoko, ja też mam takie palety, szczególnie od charakteryzacji.
No. Więc słuchajcie, wygląda to... No nie będę czyścić za każdym razem, no to nie ma sensu.
No pff.
Mm, dobra, muszę... O, idealnie. Bo tutaj mi świeci.
Jestem bardzo ciekawy, jak, jak, jak ten makijaż będzie wyglądał.
Ja też. Silly me.
Co?
<laughs>
Czekaj.
No co?
Nie, to, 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 to dzień jak, dzień jak co dzień.
Zbliżają się walentynki.
No.
Zbliżają się walentynki, święto miłości, radości, um, seksu, e, przyjemności, e, bliskości.
Miłość to się powinno celebrować każdego dnia. Dzień seksu to jest chyba... Dzień seksu to na pewno jest jakiś oddzielny dzień na sto procent.
No więc słuchajcie, zbliżają się walentynki za niedługo. Eee, I rzucam temat walentynkowy. Mówimy coś o walentynkach, proszę. Ehm, typ faceta twój. Lecimy na żywioł. Więc e, pierwsze pytanko, jaki jest twój typ faceta? Proszę powiedzieć swoim oglądającym.
Nie ma.
Może tam jest jakiś oglądacz, e, który, wiesz...
Mhm. Tak, zazwyczaj na live'ach ktoś pisze, a, umówimy się na kawę i zawsze czekam na jakąś wiadomość i się już nie odzywam.
Tak?
<laughs>
Ale z was z dupy, naprawdę.
Szmata. No.
Ach, że ja po prostu najbardziej nie lubię, jak facet mi zadaje pytanie, czego szukasz? Ponieważ ja nie szukam. Ja znajduję.
Często mówię, mówimy o tym w, w, w sumie podczas różnych wywiadów i live'ów, że bardzo często do nas ludzie piszą albo w ogóle z, podchodzą w klubach, jak my jesteśmy właśnie w tej dragowej odsłonie.
Mhm. Nie, no ja nie żyję jako Savannah Crystal na co dzień, prawda?
No właśnie, o to mi chodzi.
E, to jest ta różnica, że ja robię drag, co prawda często, bo gdzieś tam często coś wrzucam, nagrywam i tak dalej. Zajmuję się tym. Tworzę sobie taką osobowość. Natomiast nie żyję tym na co dzień. Ja na co dzień wykonuję trochę inne rzeczy. Gdzieś tam te charaktery są trochę spójne, ale ogólnie to Ja po prostu nie żyję dragiem i to trzeba oddzielić grubą kreską, ponieważ bycie drag queen to nie znaczy życie tak na co dzień i wychodzenie w takim makijażu, ja nie chodzę tak po bułki do sklepu. Jak ja kogoś szukam, to ja niestety nie w tej formie, aczkolwiek już miałam parę propozycji.
<laughs> Ano propozycja.
Może skorzystam, ten Mercedes mnie trochę kusi.
<laughs> To jest twoja reklama.
Eee, <laughs> żartuję.
Nie moja. Sprawdzę cycki. <laughs> Wybredna.
Czekaj, bo to...
Nie, nie. No tak, maluje się i w Saint Laurent, to wiecie.
Znaczy nie no, ładna jest, ale... O, tu jest to. O, to, to, to potrzebuję.
No to jest... No ja lubię tę paletę, już robiłem dwa makijaże, nie?
Tak, bardzo ładna jest, dlatego potrzebuję tą.
Nie tylko na zewnątrz ładna, ale też dobrze maluje.
No. No a powiedz, ty, nie wiem, ciebie wyrywają faceci w dragu?
No pff. Jeszcze jak ja bym cztery, cztery lata temu się godził na te wszystkie propozycje, to ja bym nie musiał już pracować do końca życia.
No, więc właśnie.
No ale to są właśnie, no... No nie, to mi w ogóle nie pasuje, to jest nie, nie, mój, nie moja bajka.
Nie no, to o, nie o to chodzi w dragu, prawda? Jak... E...
Znaczy wiesz, niech każdy sobie naprawdę robi co uważa, nie? Ja osobiście to totalnie nie i, i nie. <laughs> I wątpię, żeby to się u mnie jakoś zmieniło, bo wątpię, żeby ktoś do tego mnie przekonał.
Tak.
Dlatego bardzo mnie właśnie irytuje, jak już ktoś pisze do mnie na jakiejś aplikacji i mówi: Adelon, co ty tutaj robisz? No wtedy piszę zazwyczaj, a czy ja mam na tym zdjęciu perukę? <laughs>
Adelon bez włosów.
No, no ja wiem, że ludzie się przyzwyczaili też do tego, że mówią po prostu do mnie Lucas Adelon.
Na pink. A tobie to przeszkadza? Jak ktoś do ciebie mówi Adelon w męskim...
Nie, ale wiesz, no jak ktoś się dziwi, że jestem na jakimś portalu czy coś, no to co jest w tym dziwnego?
Okej.
No, musieliśmy poplotkować trochę poza kadrem, bo nie wszystko jest dla waszych uszu, bo jeszcze byście się zgorszyli i by mi zablokowali kanał, gdybyście go zaczęli zgłaszać.
Ale co ja się dowiedziałam?
Uuu, najwięcej i tak wie Elektroda, która nie mieszka w Polsce, tylko jest w Londynie, ona szybciej wie, co się dzieje w Warszawie, niż my tutaj na miejscu.
Tam. Szok. Tak. No. Elektroda to jest jak New York Times po prostu. <laughs> Wie e, wszystko wcześniej niż się wydarzy.
Albo, albo jak ta, jak ta plotkara w tym serialu.
Skończymy sobie tylko jeszcze dolną powiekę.
A rób co chcesz.
E, I um, no i po prostu przejdziemy do drugiego oka, ale to już zrobimy za kadrem, żeby
No tak, bo to będzie to samo. Zresztą to nie, pamiętajcie, to nie jest, to nie jest tutorial makijażowy tak naprawdę, tylko bardziej pretekst, żeby po prostu coś porobić wspólnie i porozmawiać.
żeby nie zanudzać, prawda?
<laughs> Dlatego, no, no nic, rób, rób swoje. Fa, fa, fa.
<laughs> Nie, pap, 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 pap. Ja tak mówię, że tak. E, czekaj, jeszcze ci muszę dorobić tego.
No właśnie, no, no o czym jeszcze porozmawiamy, bo tak naprawdę się zajmujesz bardzo tym makijażem, ale to dobrze, bo przynajmniej by wyglądał dobrze.
E, no właśnie, no nie skończyliśmy tego tematu e, walentynkowego.
Jakiego znowu? No ale co w związku z nim?
No nie wiem, no powiedzieliśmy, jaki typ faceta lubimy, tak? Czy, czy nie, nie powiedziałeś w końcu? Nie, nie powiedziałeś.
Ja zawsze wychodzę z założenia, że po prostu musi się dobrze rozmawiać.
W... Nie, nie powiedziałeś. No.
I tyle. Wiadomo, że dużo osób się kieruje na przykład, nie wiem, wyglądem, jakimiś tam, ale na przykład jakimś tam statusem, nie statusem, czy kto co robi, czy coś.
Chodzi mi o pracę na przykład.
Mhm. Nie, nie, patrzę na oko, no.
A, okej, już myślałem, że nie rozumiesz, co mówię.
Nie, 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 patrzę na oko, czy jest równo.
<laughs> Także zresztą ostatni rok nas tak pozamykał, że w sumie gdzie teraz kogoś spotkać.
Mhm.
Ale tak na serio, no to tak jak mówię, nie mam jakiegoś tam. Ważne, żeby można było z tą osobą porozmawiać i żeby w miarę wiedziała, co, czego chce w ogóle od siebie i od życia, bo też jakoś tak y, łatwiej się z takimi osobami, myślę, rozmawia i różne rzeczy, nawet jak coś wyjdzie, to planuję nie w takim sensie, co, gdzie będziemy za dwadzieścia lat może, bo w tych czasach to nie wiadomo, gdzie my będziemy za miesiąc, ale ogólnie tak, wiesz, żeby...
No to prawda.
No wiecie, ja już zaraz do trzydziestki dobiję, ty o tym, ty też nie masz o tym pojęcia, więc...
Przepraszam, też się już zbliżam, powoli.
<laughs> To na pewno. Masz bliżej do dwudziestki niż do trzydziestki jeszcze. Nie, a tak na serio, no to właśnie w ten sposób myślę, więc... Nie ma typu, jest człowiek.
E, mój typ?
No kurde. Tu, po, tu puścimy wam zdjęcia.
Latino, e, Latino, Hiszpanii, a umieśniony tors, e, duży pindol.
<laughs> A, multi, mu, multikulti.
Nie no, oczywiście. E, nie no, oczy, e, <laughs> oczywiście, kochani, tak naprawdę najważniejsze dla mnie jest to, żeby ktoś miał coś w głowie.
Piciok. Serduszko.
E, serduszko też. Serduszko dobre. E, nie no, może być chujem, ale... <laughs> Nie no, tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby ktoś oprócz wyglądu fajnego miał coś w głowie, bo z osobą, która nie ma nic do powiedzenia i nie może się powiedzieć na żaden temat i jest naprawdę taką amebą trochę intelektualną, no to nie będzie mi się e, dobrze utrzymywać jakiejkolwiek relacji z taką osobą. Także mm, ja po prostu sobie dobieram osobę tak, żeby one nie były toksyczne, żeby miały coś w głowie i do powiedzenia e, i kierowały się w życiu um, trochę szerszym, szerszą ideą niż czubek swojego nosa.
No to teraz może to jest ten czas. E, jesteś na ten moment si- singielką, singlem w sumie.
Jestem i singielką, i singlem.
Singlem. Instagram Savannah zostawiam wam w opisie.
No, przepraszam bardzo, <laughs> oczywiście. Zapraszam na Instagram, nie zapraszam do siebie do mieszkania.
Czyli, czyli to po prostu, jakby to powiedzieć? Nie piszcie, masz lokum.
Dokładnie, nie mam, <laughs> nie mam lokum.
Jak na Pokemonach.
Jak no, tak, ale to mi przypomina w ogóle ten, mm, kiedyś był taki portal e, randkowy.
No czemu tak szepczesz? No jest, nadal.
Więc nie można wypowiadać. Kiedyś mi e, tam kiedyś, kiedyś, kiedyś dawno to było też jak miałem, nie wiem ile lat, mało, e, to kiedyś jakiś facet mi napisał właśnie masz lokum, a ja nawet nie wiedziałem, co to znaczy. E, <laughs> taki, uh, tak, tak.
To ja na początku też nie rozumiem tego slangu w ogóle. No bo dla tych osób, które, no wiecie, albo nie są facetami, któ- albo...
Um,
No dużo kobiet mnie jednak obserwuje.
hmm.
No to na aplikacjach właśnie e, dla facetów to zazwyczaj jest, pierwsze pytania to jest e, A czy P, <laughs> masz lokum albo po prostu seks.
Tak, e, mm, A, P czy, czy, czy U, to, e, to po prostu fan.
No.
Um, gdzie moje całe życie to wieczny fan, a niekoniecznie taki, o którym chodziło tym osobom, więc no różnie to wygląda, ale ja jestem taka szalona, że
Zresztą w internecie jest tyle screenów też czasami śmiesznych tych rozmów, jak na przykład właśnie ktoś, znaczy to to jest już akurat takie oklepane typu lody, <laughs> lubisz lody i jest tak waniliowe i truskawkowe przyniesiesz mi.
tak, dokładnie.
Dytki są. Jesteśmy i my.
Dokładnie.
<laughs> Już widzę z daleka, że tam są dwie jakieś, znaczy dwa oka.
Dwa oka są namalowane. Dobra.
Słuchaj.
A właśnie, musimy kontynuować nasz temat.
O Boże, już myślałem, że zapomniałeś.
No, e, dobra, ostatnie pytanie.
O bo.
Ale lecimy z takiej e, grubej rury. Um, najdziwniejsza sytuacja randkowa albo jakaś taka najdziwniejsza randka cringe'owa, jaka ci się przytrafiła.
Raz chyba się zdarzyło, że po prostu znajoma do mnie zadzwoniła i udawała, że się coś stało, żeby mógł wyjść.
Tak? A.
<laughs> No ale to było raz. No. No ale jak tak bardzo brniesz w ten temat, to może ty chcesz nam o czymś powiedzieć.
A w sensie najbardziej cringe'owa randka? A ja wam mogę powiedzieć, że miałem taką cringe'ową randkę, że nigdy jej nie zapomnę.
Mhm. Ale nie w dragu.
Bo... Nie, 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 nie. Poza dragiem. Mm, umówiłam się z takim naprawdę, naprawdę przystojnym facetem, takim po prostu Hiszpan, czy to był Włoch? To był, nie, przepraszam, to był Włoch. To był Włoch, który mieszkał w Polsce, w Krakowie. E, bardzo przystojny, umięśniony, taki mm, po prostu jak z trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Jeszcze brakowało, żeby mi powiedział takie are you lost, baby girl? E, no nie, nie powiedział. Za to e, jak już tam była impreza, kolacja, tata, tata, pitu pitu i mm, pojechaliśmy do niego tam na, na winko, prawda, bo stwierdziliśmy, że tak będzie lepiej porozmawiać. Mm, no i tam już tam jakieś różne sytuacje były i tak dalej, prawda. I on finalnie poprosił mnie um, przed, um, jak to ładnie powiedzieć, aktem um, konsumpcji, <laughs> e, czy mogę udawać martwą osobę.
Boże.
E, ponieważ go to kręci. E, więc e, mi się taka czerwona lampka zapaliła po tych wszystkich <laughs> drinkach, um, że po prostu może się zrobić niebezpiecznie. Na szczęście z moim temperamentem, włoski temperament to jest nic w porównaniu do mojego, e, więc oczywiście się, e, delikatnie mówiąc, wkurzyłam i e, wyszłam czym prędzej, e, zamawiając po drodze taksi. E, więc taką miałam cringe'ową sytuację.
Okej. No to nie, to aż takie rzeczy mnie nie spotykały.
No. Ja dajcie, muszę tylko kontur zrobić jeszcze, bo tu są jakieś nierówności. Trzeba nierówności, jak prawda, Prawie jak na polskich drogach.
No czuję się jak obraz Picassa. No nie, ale a propos tego twojego tematu, to, to strasznie creepy. No to mi przychodzi na myśl, że ta osoba albo miała po prostu taki, e, taką potrzebę i chciała ją powoli jakby zacząć się realizować od takiego najbardziej możliwego sposobu.
Tak, no to prawda.
To było niebezpieczne, bo to już takie może kiedyś miał wcześniej styczność z nekrofilią.
Ja nienawidzę malować ust, ale zrobię to.
Czekaj. W Sephorze jak jeszcze pracowałem, bo i ktoś nie chciał rozchylić ust, ja mówię, proszę szerzej rozchylić usta. No ale troszeczkę szerzej. <laughs> Ale jedliśmy dobry obiad, więc jak mi się beknie, to...
No, poradzimy sobie. Poradzimy sobie. A co, chcesz tak do góry?
Znaczy w sensie tu, nie? Tak.
No, no, no. <laughs> Zrób ustami.
Napnij usta.
A napnij to się mówi, dobra.
No.
Tu po, tak zrób ustami. No i końcowy etap, prawda? To jest y, rozświetlacz. Zaraz przykleimy jeszcze rzęsy poza kamerą e, i dodam jeszcze rozświetlacz, bo tego chyba nie...
Mm.
Czy, a, bo pokażemy, może będzie ładnie wyglądać.
Pokaż, jak ty gdzie rozświetlasz, bo e, ci, którzy mnie obserwują, to wiedzą, gdzie ja go aplikuję.
Biorę sobie taką miotełkę. E, bierzemy taki, o, taki kolor szampański rozświetlacza. E, I nakładam go dosłownie, może z tej strony pokażę. Nakładam go dosłownie tak na kość policzkową.
Której nie mam. Trzeba namalować.
Cicho, trzeba namalować. Na kość policzkową, żeby to było tak fajnie w dół, takie zejście tutaj. A teraz biorę drugi rozświetlacz, mój ulubiony, najlepszy na świecie, z Fenty Beauty by Rihanna. To jest Diamond Bomb. I
A, to jest ten, co tak mocno się mieni.
tak, taki po prostu, no Diamond Bomb. I biorę do tego inny pędzel, już taki jakby do różu.
No bo to jest do różu.
Tak.
<laughs>
E, I bardzo mocno maczam i robię tak. Od kości tutaj, gdzie jest brew, robię tutaj, o tak. Przecudnie. E, dobrze, no to my zrobimy w takim razie poza kamerą e, teraz e, rzęsy e, i e, już będzie taki final look pokazany.
Uuu.
W moim wykonaniu tym razem tak naprawdę e, nie wiedziałam, czy się sprawdzę, ale udało się, na szczęście.
Jak to się nie sprawdzisz? Ja w ogóle się nie bałem. Ja bardzo ci dziękuję, że e, po długiej przerwie, kurwa, znowu zawitałaś.
<laughs> No udało się w końcu.
<laughs> Bo to była bardzo długa e, przerwa.
Ale ja teraz nie wiadomo, czy nie zamieszkam w Warszawie, więc kochani, nawiedzam Warszawę chyba na dłuższy czas.
O, proszę. No to, to będzie częściej. Tego, tak, dziękuję wam również, że byliście z nami. Oczywiście wbijajcie do e, Do tego kryształu, czyli do Sawanny <laughs> na Instagrama. Zostawiam wam link na dole. Zaczniesz coś publikować na tym TikToku, czy mam nie podawać na razie konta?
E, e, kochani, możecie mnie obserwować na Instagramie, e, na TikToku wkrótce również, ponieważ odnawiam swojego TikToka, został mi usunięty. E, niestety rozniosłam TikToka e, swoim biustem i usunęli wszystkie filmy i całe konto, więc o tak.
Mój Boże, bym zasłoniła ust. Za nagość, tak? Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
Buziaki.